Cześć wszystkim, witam Was na kanale Ivy. W końcu, po czterech latach, doczekaliśmy się możliwości stoczenia walki z trenerami z całego świata. No, krótko mówiąc, ligi. Póki co, wszystko jest w fazie testów, sam Niantic na swojej e, oficjalnej stronie. Miałam na myśli oficjalną stronę Pokemon Go. Nazwał cały ten sezon e, początkowych rozgrywek pre-sezonem. Ok, teraz pojawia się pytanie na temat harmonogramu. Great Liga, czyli ta, która jest obecnie dostępna, trwa od wczoraj do dziesiątego lutego. Po tym okresie nastąpi rotacja i rozpoczną się rozgrywki Ultraligi, które będą trwały do dwudziestego czwartego lutego. Po tym, po około dwóch tygodniach, czyli dziewiątego marca, rozpoczną się rozgrywki Master Ligi. Po fazie testów, nazwijmy to tak, przyjdzie czas na Season jeden, czyli będzie to pełnoprawna liga, w której panuje taki ranking. Na dzień dzisiejszy, czyli czwartek trzydziestego stycznia, Great Liga była dostępna dla trenerów z poziomu wyżej niż trzydziesty piąty, dlatego też się załapałam. <laughs> Po odbyciu pięciu walk, następnie należy przejść pięć kilometrów, aby odblokować kolejną możliwość zawalczenia pięć razy. Z tego co wiem, limit na dobę wynosi piętnaście walk. Uważam, że wprowadzenie takiej ligi rankingu to jest bardzo fajna gratka dla trenerów, bo widząc nawet patrząc po sobie, <laughs> widząc nawet patrząc po sobie, patrząc po sobie, będę mieć lepszą i większą motywację do tego, żeby zdobywać i lepiej się przygotowywać pod P V P. I co najlepsze jest to, że to bez konieczności wychodzenia z domu, praktycznie z randomowym graczem, więc za każdym razem będzie to jakby inne wyzwanie. Oczywiście temat dopiero raczkuje, więc nie ma na ten temat zbyt wielu informacji. No samo to, że jest to jakby faza testów, świadczy o tym, że jest wiele pomyłek. Jedną z takich nagminnych pomyłek, które zauważyłam grając w P V P z tymi trenerami, <laughs> no w tą ligę po prostu. Za każdym razem, kiedy chciało się uaktualizować ilość przebytych walk, wygranych, czy też to, czy, wygrali, czy wybraliśmy jakąś nagrodę, należy wyjść jakby przynajmniej do menu, po czym wrócić i dopiero wtedy się to wszystko aktualizowało. Oprócz urozmaicenia w lidze możemy zdobyć całkiem sporą ilość Stardustu, co niewątpliwie pozytywnie wpłynie na potencjał power-upowania naszych <laughs> Pokemonów. Podejrzewam, że w przyszłości w ramach rozwinięcia tego tematu będą pojawiały się może jakieś eventy w związku z tym. Myślę, że naprawdę warto obczaić temat. Dzisiaj filmik wyszedł bardzo krótki, ale starałam się w nim zawrzeć najważniejsze informacje. Oczywiście, jeśli filmik Wam się podobał, dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!